Dzięki serdecznemu miłosierdziu naszego Boga, przez które nawiedził nas wschód słońca z wysoka, aby oświecić siedzących w ciemności i w cieniu śmierci, aby skierować nasze kroki na drogę pokoju. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, siedemdziesiąty ósmy i siedemdziesiąty dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Jesteś na ścieżce, którą dla ciebie wybrałem. W twoim życiu nic nie dzieje się przypadkowo. Tu i teraz to współrzędne twojej codzienności. Ludzie często pozwalają na to, aby godziny przeciekały im przez palce na wpół przeżyte. Omijają teraźniejszość, martwiąc się o przyszłość lub marząc o tym, aby żyć w lepszym miejscu i czasie. Zapominają, że są istotami, które podlegają ograniczeniom czasu i przestrzeni. Zapominają o swoim Stwórcy, który idzie z nimi tylko w chwili, która właśnie trwa. Każdy moment pulsuje moją cudowną obecnością dla tych, którzy są sercem przy moim sercu. Gdy będziesz dążyć do życia w nieustannej łączności ze mną, zaczniesz odkrywać, że po prostu nie masz czasu na zmartwienia. Wówczas mój duch będzie mógł swobodnie kierować twoimi krokami i prowadzić cię drogą pokoju.